Dobrze. Troszkę się czuję jak na Marsie. Nie wiem, czy oglądaliście film Marsjanin. Nie, no muszę poprawić tą kamerę, bo coś tutaj... O, dobra. Taki jest tutaj na spontana dzisiaj troszeczkę ten filmik. Bo to nie jest Hollywood, to jest Moc Słabości. Nie wiem, czy oglądaliście film Marsjanin, chyba jeden z moich ulubionych filmów, gdzie to ów główny bohater zostaje sam na Marsie i musi sobie tam radzić. Wiadomo, nie może się z nikim kontaktować, nagrywa siebie na kamerce i tak dalej. W każdym razie kontaktuje się później z Ziemią online, tak jak my dziś się kontaktujemy ze sobą online. Chcę Wam zaproponować w te wyjątkowe dni i ten wyjątkowy czas, który przed nami, to dopiero co będzie się działo przed nami. W sumie to jest oczywiste, że to, co przed nami, to się dopiero będzie działo przed nami. W każdym razie chcę Wam zaproponować codzienne live'y o godzinie 9:00. Wiem, mówiłem o 8, przepraszam, nie będę w stanie się ogarnąć na godzinę 8 rano. Codzienne live'y godzina 9:00 rano i 21:00 wieczorem, no bo 21 jest wieczorem. O 9 rano rekolekcje na Marsie. Tak sobie te rekolekcje nazwiemy. Coś więcej niebawem, to znaczy już jutro o godzinie 9:00 na kanale Moc Słabości Live rekolekcje na Marsie i codziennie poza sobotami, niedzielami, tutaj może coś innego wymyślę. Może sobie zrobimy właśnie o godzinie 15 koronkę. O 21:00 od poniedziałku do piątku różaniec na żywo, koronka do miłosierdzia Bożego na żywo i wasze pytania i odpowiedzi. Tak właśnie na tym kanale. W ogóle tak zacząłem ten film i nie zdążyłem, a właściwie zapomniałem się z wami przywitać tym naszym już tradycyjnym zawołaniem. Cześć, hej, witajcie z mojego pokoiku. Dziś o leku na lęk związanym z koronawirusem. Zauważcie Boże działanie. Spełnianie się słów świętego Pawła, moc słabości się doskonali. To znaczy są słowa Jezusa, ale zapisane przez świętego Pawła. Otóż we wszystkich mediach teraz transmitowana jest msza święta. Niezależnie od tego, jaką ideologię owe media na co dzień uprawiają i czym sączą nasze umysły, to nagle wszyscy, czy w internecie, czy w telewizji, nadają mszę świętą. Pan Bóg z każdej ciemności wyprowadza światłość. A najciemniej zawsze jest przed wschodem. Tak więc pełni nadziei, dziś o tym mówi Słowo Boże, nadzieja zawieść nie może, ponieważ miłość Boża jest w nas rozlana, w sercach naszych przez Ducha Świętego. Nadzieja zawieść nie może. Zapraszam Was serdecznie na ten filmik. Muszę tu uciąć, bo będę cały czas gadał, a jeszcze nie zaczęliśmy na ten właściwy temat dzisiaj rozmawiać. Posłuchajcie, poznajcie lek na lęk. To też trudno takie w wymowie. Lek na lęk.
Kościół katolicki, czyli powszechny od czasu, kiedy Chrystus przyszedł na ziemię, wybrał apostołów, później zesłał na nich Ducha Świętego, ma w swojej apteczce wszystkie lekarstwa na wszystkie choroby. Eucharystia ma moc uzdrowienia ciała i duszy i to jest oczywiste. Słowo Boże ma moc uzdrowienia ciała i duszy i to jest oczywiste. Mój spowiednik mówił mi coś takiego, że nawet jeżeli jesteś w grzechu ciężkim, to nie zaniedbuj chodzenia na Eucharystię, ponieważ karmisz się nie tylko chlebem i krwią Chrystusa, ale karmisz się również Słowem Bożym. Stąd dzisiaj Słowo Boże w interpretacji, według Biblii, znaczy Biblia Jerozolimska będzie nam służyła jako ten fundament Słowa Bożego. I zacznę od księgi proroka Ozeasza, tu sobie zaznaczyłem i trochę przypadkowo trafiłem na ten tekst. Ale posłuchajcie, to będzie tekst w kontekście tego, czy Pan Bóg kara, czy karze, nie, karze to coś karze komuś zrobić, czy Pan Bóg zsyła kary. To jest w ogóle pomylenie, bo teraz duchowni czy osoby świeckie, no właśnie ze różnych wspólnot między sobą się gryzą i nagrywają materiały. Jedni mówią, że Pan Bóg zsyła karę, drudzy mówią, że Pan Bóg nie zsyła kary. Pan Bóg sam z siebie kary nie zsyła. To nie jest tak, że Pan Bóg jest jakimś psycholem, który gdzieś tam po chmurkach chodzi i wybiera ludzi, na których teraz ześle karę. Pan Bóg nie jest źródłem kary. Nie wiem, jak to łatwiej ująć i prościej przekazać. Pan Bóg nie uwielbia się, nie, jak to mówi, w ogóle nie jestem w stanie tego sformułować łatwiej. Nie znajduje radości w tym, kiedy my cierpimy. Jeżeli ktoś tak myśli, to znaczy, że nie myśli po Bożemu. Pan Bóg nie zsyła na nas żadnej kary. Pan Bóg nie jest źródłem kary, bo nie jest źródłem cierpienia, bo nie jest źródłem zła, bo nie jest źródłem grzechu. Kary, które na nas spadają. Czy to się nagrywa? Dobra, przepraszam. Słuchajcie, no chaos jest, ale no. Kary, które na nas spadają, są konsekwencją naszych wyborów. Dlatego spotyka nas kara, ponieważ grzech przyniósł śmierć i tą śmierć Chrystus wziął na siebie. Tę śmierć pokonał przez zmartwychwstanie. Ktoś mi tam napisał, żebym nie machał na niego ręką, bo to mi... No. Ale jestem sam tutaj w pokoiku. Zresztą zauważcie, że zanim stało się modne bycie w pokoiku, ja już w pokoiku byłem. Tak więc no tutaj jakiś takim prekursorem, można powiedzieć, jestem siedzenia w pokoiku. A tak na poważnie, dzisiaj tak, słuchajcie, troszkę luźniej sobie usiadłem, tak się rozwaliłem w fotelu, ale co tam.
A tak na poważnie, Pan Bóg nie zsyła na nas kary, to my na samych siebie bicz pleciemy, którego formą są konsekwencje naszych grzechów. Jeżeli tych grzechów nie oddajemy Panu Bogu w sakramencie pokuty i pojednania, przypominam, pokuty i pojednania, a nie bailando, jak to ksiądz Dominik mówi. Nawrócenie to nie jest bailando, że teraz Pan Bóg mi wszystko wybacza, ja nic nie muszę robić. To tak jakby mama wybaczyła dziecku, kiedy ono robi jej na złość, kiedy jej nie słucha, kiedy sobie samemu robi krzywdę. Wtedy mama by przymykała oko, nie martw się, kocham cię, kocham cię, dziecko by sobie przypaliło nogę, rękę, mózg na ścianie, no cokolwiek, po prostu by sobie robiło krzywdę. A mama by mówiła, nie szkodzi, ja cię kocham, nie szkodzi, rób sobie krzywdę. Pan Bóg nie jest psycholem, przepraszam, to są mocne słowa, ale Pan Bóg nie jest psycholem, który mówi, nie szkodzi, rób sobie krzywdę, ja ciebie kocham. Pan Bóg mówi, zobacz, to ci szkodzi, będziesz cierpiał. I dlatego cierpisz, bo to ci szkodzi. I ja patrzę na ciebie jako miłosierny ojciec i ja do ciebie wychodzę. Pan Bóg wychodzi do nas dzisiaj. Ewangelia o Chrystusie, który spotyka Samarytankę, o tym mówi. To Jezus prosi Samarytankę, aby dała mu pić, ponieważ ona ma w sobie pragnienie spotkania kogoś, kto zaspokoi jej wszystkie wewnętrzne tęsknoty. Grzech jest zawsze buntem przeciwko Bogu, czy to świadomym, czy nieświadomym. I nie chodzi o to, że od razu jesteśmy satanistami czy ateistami. To są w ogóle nie te kategorie. Patrzcie, nie zacząłem jeszcze mówić, a już mówię. To jest niesamowite, co się tutaj dzisiaj dzieje. A nie chcę, żeby to był filmik znowu bardzo długi. Pan Bóg widzi nasze grzechy i nie jest w stanie nas przestać kochać. Jest miłosierny, nie zsyła na nas kar. Natomiast grzech zawsze woła o sprawiedliwość. Wobec Bożej sprawiedliwości nie mamy żadnych szans. W związku z tym Bóg mówi, ja na siebie biorę twoje grzechy, ale chłopie, dziewczyno, pani, panie, przynieście mi te grzechy do konfesjonału i mi je zostawcie. To wtedy cierpienie, które jest konsekwencją waszego grzecha, będzie dla was lżejsze. Będziecie w stanie je nieść. Powtórzę, Pan Bóg nie zsyła kary. Pan Bóg nie jest źródłem kary. Wody potopu, które podnosiły Noego ku niebu, a tych, którzy byli, no, którzy świadomie odrzucili Boga, wtłamszał w głębiny ciemności, w głębiny wód. Ów potop był konsekwencją braku nawrócenia. Przecież na tę arkę, na tego Titanica, którego tam Noe sobie klepał na osiedlu przez te kilkadziesiąt lat, mógł wsiąść każdy. Przecież Noe mówił, chodził, wysyłał SMS-y, maile. Wsiadaj ta, wsiadaj ta, bo będzie padał deszcz i będzie potop.
Wolny wybór, wolny wybór. Grzech jest konsekwencją wolnego wyboru. Świętość jest nie tylko konsekwencją wolnego wyboru. Świętość wynika z daru Bożego, jest łaską. Bez Pana Boga możemy się skichać. Lepiej teraz nie kichać. Bez Pana Boga możemy się skichać, ponieważ wtedy pozostaje tylko słabość. Moc słabości się doskonali, kiedy uświadamiasz sobie, że nie jesteś samowystarczalny. I teraz przechodzę do tego tekstu, o którym wam chcę dzisiaj powiedzieć. Psalm 91, o którym już pewnie wszyscy słyszeli, związany właśnie z koronawirusem, czy koronawirusem. COVID-19, czyli psalm 91, no tak ktoś tam to rzeczywiście odgadł dość sprytnie. A ja chcę sięgnąć do księgi proroka Ozeasza, rozdział 11, od wersu 7. Mój lud jest skłonny odpaść ode mnie. Wzywa imienia Baala. No, wzywa imienia Baala. Lecz on im nie przyjdzie z pomocą. No właśnie. Jakże cię mogę porzucić, Efraimie, jak opuścić ciebie, Izraelu? Jakże cię mogę równać z Admą i uczynić podobnym do Seboim? Moje serce na to się wzdryga i rozpalają się moje wnętrzności. Nie chcę, aby wybuchnął płomień mego gniewu, mówi Bóg. Nie chcę, aby wybuchnął płomień mego gniewu. I Efraima już więcej nie zniszczę. Albowiem Bogiem jestem, nie człowiekiem. Pośrodku ciebie jestem ja święty i nie przychodzę, aby zatracać, mówi Bóg przez słowa, przez działanie, przez misję proroka Ozeasza. I teraz wróćmy sobie, bo to jest jakby ten fragment, który wam przeczytałem z księgi proroka Ozeasza, jest komentarzem do jednego z wersów Psalmu 91, który ma podtytuł Pod Bożymi skrzydłami. Ile tu już gadam? Ile już gadam? Posłuchajcie Psalmu 91. COVID-19, Psalm 91. Kto przebywa pod osłoną Najwyższego i w cieniu Wszechmocnego spoczywa, mówi do Pana. Ucieczko moja i twierdzo, mój Boże, któremu ufam, bo On sam cię wyzwoli z sideł myśliwego i od zgubnego słowa. Okryje cię swymi piórami i schronisz się pod Jego skrzydła. Jego wierność to puklerz i tarcza. W nocy nie ulękniesz się strachu, ani za dnia strzały, co leci, ani zarazy, co nadchodzi w mroku, ni moru, co niszczy w południe. Choćby 1000 padło u boku twego, a 10 000 po twojej prawicy, ciebie to nie spotka. Ty ujrzysz na własne oczy, będziesz widział odpłatę daną grzesznikom.
Albowiem Pan jest twoją ucieczką, za obrońcę wziąłeś sobie Najwyższego. Niedola nie przystąpi do ciebie, a plaga się nie zbliży do twego namiotu, bo swoim aniołom nakazał w twej sprawie, aby cię strzegli na wszystkich twych drogach. Na rękach będą cię nosili, abyś nie uraził swej stopy o kamień. Będziesz stąpał po wężach i żmijach, a lwa i smoka będziesz mógł podeptać. Ja go wybawię, bo przylgnął do mnie. Osłonię go, bo uznał moje imię. Będzie mnie wzywał, a ja go wysłucham i będę z nim w utrapieniu. Wyzwolę go i sławą obdarzę, nasycę go długim życiem i ukażę mu moje zbawienie. To jest psalm, który powinniśmy, moim zdaniem, skromnym zdaniem, wynikającym z mojego małego móżdżku, odmawiać codziennie. Psalm 91. Już na samym początku pojawia się wezwanie do ufności. Kiedy idziemy wśród ciemności, zaufajmy Bogu, ponieważ On widzi to, co jest poza ciemnością. Dużo jest w tym psalmie treści, nie wiem, czy będę w stanie to ogarnąć, ponieważ parę innych fragmentów z Pisma Świętego dla was przygotowałem, ale już wiem, że nie zdążę o tym wszystkim powiedzieć. Coś to się głośno jakoś nagrywa dzisiaj, no nie wiem, dobra. On sam cię wyzwoli z sideł myśliwego, mówi Bóg. On cię wyzwoli, to nie ty się wyzwolisz, bo jeżeli ty zaczniesz siebie wyzwalać, to siebie nie wyzwolisz. To, co ojcu Dolindo przekazał Jezus. Zanim cokolwiek zaczniesz planować, pozwól, aby to Pan Bóg zaplanował za ciebie, ale z drugiej strony pracuj tak, jakby wszystko zależało od ciebie i módl się tak, jakby wszystko zależało od Boga. Fides et ratio, wiara i rozum. Te dwa skrzydła, jeżeli jedno skrzydło macha, to się wtedy kręcimy w kółko. Okryje cię swoimi piórami, jego wierność to puklerz i tarcza. I to jest jakby przełomowe zdanie w tym psalmie. Wierność Boga jest naszą tarczą, tarczą przeciwko ciemnościom. Od tarczy się odbija, od puklerza się odbija, natomiast wiadomo, że nie wszystko, ale odbija się to, co może nas zranić i zabić. Pan Bóg nie dopuści do śmierci grzesznika, bo chce jego nawrócenia, a każdy z nas jest grzesznikiem, przynajmniej mówię o sobie. Zresztą dziś idę do spowiedzi generalnej, tak więc, a wy już oglądacie, kiedy to jest po wszystkim, dobra. No okej. Ale dla Pana Boga nie ma czasu, tak więc poproszę też o modlitwę. W każdym razie od tarczy, od puklerza odbija się tylko część ciosów, które w naszym kierunku lecą. Reszta nas dosięga, ale tarcza i puklerz chronią to, co najważniejsze. Serce, rozum, głowę, no wiecie, o co chodzi. Pan Bóg uchroni w nas to, co najważniejsze. Pan Bóg uchroni nas przed najgorszym.
Zaufaj Mu, Pan Bóg jest puklerzem. W nocy nie ulękniesz się strachu, ani za dnia strzały, co leci. Nawet za dnia, jeżeli coś cię spotka, to się nie ulękniesz, ani zarazy, która nadchodzi w mroku. W mroku, wiadomo, nie jesteśmy w stanie czegoś przewidzieć, bo nie widzimy tegoż. Choćby 1000 padło u boku twego, 10 000 po twojej prawicy, ciebie to nie spotka, Pan Bóg mówi. No to jeżeli Pan Bóg tak mówi, przez psalm 91, przez usta króla Dawida, który był grzesznikiem, który się nawrócił, to znaczy, że to działa. To znaczy, że to działa, tylko że warunkiem tego, że jest zaufanie Bogu, jest wzięcie sobie do serca, a nie tylko do rozumu, do serca słów Chrystusa. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Czyli jakie mamy narzędzia, aby uchronić się przed lękiem, przed koronawirusem? Po pierwsze, Słowo Boże, różaniec, pokuta, Eucharystia, przyjmowana również w tej formie duchowej. Również w tej formie duchowej, ponieważ to wymaga od nas pokory. To jest czas pokory. Czas mroku, czas lęku jest czasem ćwiczenia nas w pokorze. Pośród ciemności nie ulękniesz się niczego. Pośród ciemności. Czyli możesz iść pośród ciemności przed siebie, jeżeli ufasz Bogu. Nic cię nie spotka, nawet jeżeli by mnóstwo ludzi wokół ciebie padało i różne byś słyszał głosy strasząco, wyjąco, buczące. Ciebie to nie spotka, mówi Bóg. No, ciebie to nie spotka, ale pokuta, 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 różaniec, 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 Słowo Boże, Słowo Boże, Słowo Boże, posłuszeństwo Kościołowi katolickiemu i pokora. Ponieważ posłuszeństwo zawsze uczy nas pokory, jednocześnie w kontekście posłuszeństwa okazuje się nasza pokora. Ty ujrzysz na własne oczy, będziesz widział odpłatę daną grzesznikom. Jak to Bóg mówi, że da odpłatę daną grzesznikom? Tak, ponieważ karą za grzech jest śmierć. Jeżeli nie pozbędziesz się grzechu w sakramencie pokuty i pojednania, w sakramencie również, znaczy w takiej formie również pokuty i pokajania, tu w domu, w pokoiku możesz to robić, możesz położyć się krzyżem i się modlić. Możesz swoje obowiązki domowe sprawować z jeszcze większą pieczołowitością. W ogóle dzisiaj nie ma lapsusów językowych, coś trzeba tutaj to. Jeżeli będziesz wierny swoim obowiązkom, to również jest to forma pokuty i pokajania. Rezygnacja z wychodzenia z domu, z pokoiku jest również formą pokuty i pokajania. Albowiem Pan jest twoją ucieczką, za obrońcę wziąłeś najwyższego, czyli wziąłeś po prostu kogoś, kto nie ma ponad niego nikogo innego. Plaga nie zbliży się do twojego namiotu. Możesz sobie siedzieć w pokoiku, w swoim namiocie, a plaga się nie zbliży, ponieważ za obrońcę wziąłeś najwyższego. Nie jakiegoś tam sekciarza, nie jakiegoś tam guru, tylko wziąłeś najwyższego. Przepraszam, łapą macham.
Mam takie łapy w ogóle długie i one się same jakby trochę machają, wiecie? Niedola nie przystąpi do ciebie, a plaga nie... A dobrze to było, przepraszam. Na rękach cię będą nosili, a kto? A kto cię będzie nosił? Aniołowie. Aniołowie cię będą nosili na rękach. Ta sytuacja jest również próbą wiary w anioła stróża. Weź gadaj z aniołem stróżem, niech się chłop weźmie, znaczy chłop, niech się anioł weźmie do roboty, niech się okaże w twoim życiu wiara również w świętych obcowanie, wiara w aniołów. To, co niejednokrotnie mówi ksiądz Dominik. My, chrześcijanie, nie jesteśmy z tego świata, choć jesteśmy w tym świecie. Nasze życie jest wyjątkowe, ponieważ jak można nazwać życie kogoś, kto wierzy w świętych obcowanie i ci święci rzeczywiście się okazują mocą Bożą, obecnością Bożą, bo przypomnę, nie modlimy się do świętych, ale przez świętych do Boga. Jak można nazwać tych, których wspierają święci, których wspierają aniołowie? Czy to są ludzie z tego świata? Nie jesteśmy ludźmi z tego świata, bo Pan jest naszą obroną. Będzie stąpał po wężach i żmijach, a lwa i smoka będziesz mógł podeptać. Jak można podeptać lwa i smoka? Ano wtedy, kiedy jest się większym od lwa i smoka. Podeptać, nawet nie walczyć z nim, po prostu podeptać jak coś o wiele mniejszego od ciebie. No chcę takim prostym słownictwem operować, żeby zrozumieć samemu, o czym mówię. Lwa i smoka podepczesz, węże, żmije, to wszystko będzie zaorane. Ja go wybawię, bo przylgnął do mnie, osłonię go, bo uznał moje imię. Uznaj imię Boga, który ma władzę nad czasem, bo jego obecność rozciąga się poza czas. Bóg ma władzę nad każdą chwilą i nad każdą przestrzenią. Będzie mnie wzywał, a ja go wysłucham, mówi Bóg. I będę z nim w utrapieniu. Wyzwolę go i sławą obdarzę, nasycę go długim życiem i ukażę mu moje zbawienie. To wszystko. To wszystko. Będzie mnie wzywał, a ja go wysłucham. Kiedy Pan Bóg nas wysłucha? Kiedy będziemy go wzywali. A no właśnie, być może jest tak, że my go nie wzywamy, dlatego on nas nie wysłuchuje, bo jak może słyszeć kogoś, kogo nie słyszy, bo ten ów nie kieruje do niego słów. Słyszymy tylko tych, którzy do nas mówią. Bóg nie jest w stanie usłyszeć tego, kto do niego nie mówi. Oczywiście wiem, Pan Bóg słyszy, widzi pragnienia serca. I działa również przez to, że w swojej tęsknocie serca nie jesteśmy w stanie wypowiedzieć prośby o Jego pomoc. Tak, Bóg wychodzi do nas jako miłosierny Ojciec, bo wiara jest łaską. To, że ja wierzę, to, że my wierzymy, to nie jest wymysł nasz i to nie jest owoc naszej ciężkiej pracy, że się zaparliśmy i teraz, prawda? Nie, moc słabości się doskonali. Ora et labora, módl się i pracuj, pracuj nad sobą, ale również módl się. Jedno i drugie, to nie ma prostych rozwiązań, jedno jakby kierunkowych. Módl się i pracuj, moc w słabości. Wzywaj Boga, a On cię wysłucha. Bo, jak mówi Bóg, Jak mówisz ty, mówię ja, powinniśmy mówić do Pana: ucieczko moja i twierdzo, mój Boże, któremu ufam. I teraz pytanie, czy ty i ja Bogu ufamy? Koronawirus to czas Bożego miłosierdzia, które wymaga od nas nawrócenia i wiary w Ewangelię. Nawróćcie się i wierzcie w Ewangelię, abyście mogli przyjąć Boże miłosierdzie, bo Pan Bóg nie będzie nas zmuszał nawet do tego, abyśmy byli szczęśliwi. Musi swoją wolą odepchnąć od siebie grzech, a Pan Bóg się resztą zajmie, tylko uznaj w swoim sercu, że potrzebujesz pomocy Boga. Jak powtarzam, Bóg nie zsyła kary. To człowiek na siebie zsyła karę przez konsekwencje złych wyborów, grzechów, ciemności, ale Pan Bóg wchodzi w te ciemności i to wszystko od ciebie zabiera. No ale jeśli tego chcesz, jeśli tego nie chcesz, to Pan Bóg ci tego siłą nie zabierze, chociaż będzie do końca życia o ciebie walczył, podsuwał ci ludzi, znaki czasu. Będzie bardzo być może wprost do ciebie przemawiał, aby cię obudzić. Pośród ciemności idzie Bóg. On cię uchroni od zarazy. W nocy nie ulękniesz się strachu, ani za dnia strzały, co leci. Ani zarazy, co nadchodzi w mroku, ani moru, co niszczy w południe. Choćby 1000 padło u boku twego, ciebie to nie spotka. A zatem do zobaczenia najpóźniej w niebie, a już jutro o godzinie 9:00 rekolekcje na Marsie na kanale Moc Słabości Live i codziennie od poniedziałku do piątku 21:00 różaniec na żywo i koronka do Miłosierdzia Bożego oraz wasze pytania i odpowiedzi nasze, czy moje, no zobaczymy, kto tu będzie ze mną. Cześć, hej, szczęść Boże.